Kiedy będę dorosła, zostanę gwiazdą filmową. Zagram wiele wspaniałych ról, zdobywając liczne Oscary i Golden Palmy. Będę na okładkach wszystkich magazines, a w wieku 30 lat pozostanę fejsem wielkiej firmy kosmetyckiej.
Dobry.
Dzień
Wygangreny! Kolejne spóźnienie!
dobry.
Przepraszamy, ale zepsuły nam się budziki i...
Anusiak, dziób na sztorc! Wystarczy odrobina dobrych chęci!
I co?
I wszyscy byście do szkoły pozdążali! Zgnite ryje! Cała czwórka pod tablicę Sznela! Angela, siadaj, dziecko! Muszę rozmówić się z tym marginesem!
Psiu.
A ty czego znów niuchasz, matole?
To WF już był?
Maślana, przeczytaj swoje wypracowanie.
Nie mam.
Konieczko, praca domowa!
Nie mam.
Anusiak!
Nie mam.
Czemu mnie to nie dziwi? O twoje wypracowanie, Czesiu, nawet nie pytam.
Ale ja zrobiłem! Napisałem! Piękne dopracowanie! Dużo liter, sylabów, słów całych nawet!
Coś takiego? Zatem wszyscy zamieniamy się w słuch.
Ojojciu, jojciu. Przeczytam, ale dopiero po przerwie.
Anusiak, Konieczko, Maślana, pała! A Czesio dostaje dwie pały! Za brak pracy i za ohydne kłamstwo.
Ta praca domowa to był bezsens.
Maślana jak zwykle ma jakąś reperkusję.
No bo tak! Bez sensu jest pisanie o tym, kim będziemy, jak będziemy dorośli.
A skąd taki wielce mądry wniosek Maślana wysnuł?
A stąd, że i tak nic z tego się nie spełni.
Racja! Nigdy nie zostanę królem, ani prezydentem, ani nawet premierem!
Tylko frajerzy wierzą, że im się spełni. Nikt z nas nie będzie ani naukowcem, ani piosenkarzem, ani politykiem, ani kosmonautą, ani komandosem, ani aktorem.
Shut up, ty karyplu w brylach! Tak się składa, że ja zostanę gwiazdą ekranu. Dostałam horoskop w SMS-ie.
Niestety, sorka, Pedrylko, ale muszę cię zmartwić. W dorosłości nie zostaniesz aktorką.
Nie? A kim, ty druciany waflu?
Moją żoną, Mośko, będziesz robić zakupy i truć mi dupę.
O nie, to niemożliwe.
What? Tyś chyba z byka spadł i nie lał. Nigdy, never nie będę twoją żoną. <laughs> Jak mogłeś wymyślić takie marzenie, przychlaście?
<laughs> Wolne sobie! Nawet za tysiaka bym sobie o tym nie pomarzył, ale niestety taka jest przepowiednia.
Po moim trupie, Esie, udowodnię ci! I na koniec marzę o tym, że nie będę żoną Maślany.
I wszystko się zgadza, Moronko. W końcu i tak weźmicie rozwód.
Oh no! <laughs> Oni kłamią, proszę pani! Oni mnie molestują!
Angela, o co tu chodzi? Przecież chodzimy ze sobą. Zdradzasz mnie z Maślaną?
Stul dziąsła, Mośku.
Nie z tobą gadamy na pleciaku!
Cisza! Zamknąć jadaczki w tej chwili, padalcy! To, kim zostaniecie w dorosłości, zależy od waszej pilności w nauce, od rzetelności, pracowitości, systematyczności.
Racja, racja! Wysiłek wartny tego, by w końcu zostać babcią klozetową.
W takim razie powiedzcie, co zamierzacie zrobić ze swoim dorosłym życiem?
Nic. My nie będziemy dorosłymi.
Co ty majaczysz, melepeto skończona?
No tak, postanowiliśmy nie uróść.
Jesteś bałwan i mądziol, Konieczko! To imposybilancja, matoły!
Akurat! Nic trudnego nie zostać dorosłym ćmokiem.
Czopkiem i mądziołem.
Nic trudnego, powiadasz. Wyjaśnij nam to, proszę, Maślana.
Po pierwsze, przestajemy się uczyć.
Po drugie, przestajemy odrabiać lekcje.
Po trzecie, nie zdajemy do następnej klasy.
Robimy tak co roku i zawsze jesteśmy w drugiej klasie.
Czyli zawsze mamy 8 lat.
Czesio, ty też nie zamierzasz zostać dorosłym?
Ja to i tak nie zostanę, bo będę miał wypadek i umrze i nie będę mógł wdreptać w kupy.
Wyście się literalnie szaleju nażarli! Won mi do higienistki po coś na palmę! Cymbały jerychońskie! A ty, Czesio, marsz do toalety wyczyścić kapucie!